dziesięć rad, jak nie dać się rutynie. Poznaj sposoby na przełamanie rutyny w związku. Atrakcyjność. Nie zapominaj o tym, co czyni cię atrakcyjnym dla partnera. Życie ma swoje wymagania, ale dbanie o rozwój intelektualny, o swoją powierzchowność i dobry nastrój jest potrzebne. Chodź do kina, czytaj i spotykaj się z przyjaciółmi. Niezależność. Od czasu do czasu podejmuj niezależne decyzje o tym, co masz ochotę robić. Jeśli twój partner woli spędzić niedzielę przed komputerem lub telewizorem, a ty chcesz pójść do parku, po prostu idź na spacer. Poczucie humoru. Traktuj waszą wspólną rzeczywistość z odrobiną dystansu i poczuciem humoru. Są rzeczy, z których warto pożartować. No i przekazy, którym towarzyszy dobry nastrój, robią większe wrażenie niż te, które wygłaszasz ze srogą miną. Okazywanie uczuć. Nie zapominaj o czułych gestach, ciepłych słowach i es em esach. Jeśli zostawiasz na lodówce kartkę z napisem „kup cukier”, to dodaj od siebie coś miłego. Niespodzianki. Prezent bez okazji, kolacja przy świecach, bilet do teatru lub przejażdżka do lasu nie pozwolą waszej relacji zapaść w letarg. Szczera komunikacja. Dzielenie się obawami i marzeniami oraz wspólne rozwiązywanie problemów nie pozwoli wam na to, by oddalić się od siebie. Kontakt fizyczny. Nawet jeśli jesteście zmęczeni i nie macie ochoty na współżycie, pamiętajcie o tym, aby się przytulić lub potrzymać za rękę. Randki. Od czasu do czasu zorganizujcie sobie najprawdziwszą randkę. To nie musi być randka w mieście. Zadbajcie, by była naprawdę atrakcyjna. Tematy typu cieknący kran są surowo zabronione. Wspólne obszary. Nieważne, czy będą to zakupy, czy odmalowanie przedpokoju lub przemeblowanie mieszkania. Angażujcie się od czasu do czasu w coś, co wymaga współdziałania. Doceniajcie się. Podziękuj partnerce za obiad lub partnerowi za umycie samochodu. Wyrażanie wdzięczności za wszystko, co robicie dla siebie wzajemnie, jest także bardzo ważnym elementem żywej relacji. Życzymy Wam udanego życia we dwoje.